Państwa na dwie prezentacje. Sztuczna inteligencja jako nowy, niezawodny pracownik w sklepie spożywczym, jak zwiększyć wydajność i zyskać czas dzięki AI oraz jak skutecznie przyciągnąć więcej klientów, zwiększyć sprzedaż sklepu spożywczego dzięki mediom społecznościowym. Pan doktor Marek Borowiński, zapraszam serdecznie. Gorące brawa dla niego. Scena dla ciebie, Marku.
Dzień dobry. Dzień dobry Państwu. Bardzo dziękuję za te zapowiedzi. Jak miło, że Państwo jesteście. Ja oczywiście serdecznie gratuluję też Grupie Kapitałowej Specjał 35-lecia. Ja mam wielki zaszczyt, tak zliczyłem, myślę, że ósmy, dziewiąty raz być tutaj zaproszony. Te prelekcje są pod koniec. Zawsze drżę, żebyście Państwo byli, ale cieszę się, że jesteście, że są to sklepy, bo one mają, moje prezentacje mają inny nieco charakter niż prezentacje wcześniejsze. Witam też wszystkich, którzy z nami są online. Moi drodzy Państwo, tak jak wiecie, ze sklepami zajmuję się nimi ponad 26 lat. W zeszłym roku ci, którzy byli, dzieliłem się swoim amerykańskim doświadczeniem, ponieważ przez rok pracowałem jako shop doctor dla amerykańskich sklepów. Dzisiaj chcę trochę powiedzieć o sklepach i o tym, jak sobie ułatwić pracę właśnie za pomocą sztucznej inteligencji. Tą prezentację wykonuję też, czy prezentuję też w imieniu ogólnopolskiego miesięcznika Hurt i Detal, z którym mam wiele lat przyjemność też współpracować. Także drodzy Państwo, dzisiaj sobie powiem właśnie, jak ta sztuczna inteligencja, jak sobie trochę zaoszczędzić czasu, ułatwiając sobie tak naprawdę pracę. Dlaczego? Dlatego, że można powiedzieć, codzienne życie właściciela sklepu, kierownika, menadżera, mówię to z perspektywy osoby, która jeździ cały czas po rynku. Nie tylko to są konferencje czy występy w Dzień Dobry TVN, ale też przede wszystkim bycie z państwem w sklepach codziennie, widząc pracę właśnie na audytach, na szkoleniach. No i ta nasza codzienność jest wymagająca, możemy to tak powiedzieć. Bardzo dużo mamy pracy, a to są grafiki, a to zamówienia, tu trzeba faktury zaciągnąć, bardzo dużo, tak?
Przykładowy dzień osoby, która zajmuje się sklepem. Mamy tutaj sklepy też na sali. Kto z Państwa jako ze sklepów korzysta, ułatwiając sobie taką codzienną pracę kierownika, menadżera ze sztucznej inteligencji? Kto tam rękę podniesie? Kto z Państwa korzysta z tego na co dzień, ze sklepów? Czasami. Ktoś jeszcze? Dobrze, czyli rozumiem, że reszta należy trochę do tej grupy, która trochę korzysta, a nie zawsze chce się publicznie przyznać. Oczywiście AI ma szerokie zastosowanie, warto z niego korzystać. Dlaczego? Bo ułatwia i oszczędza nam czas. To jest nasz nowy pracownik. To jest taki, którego chciałeś mieć w zespole, bo on się na ciebie nie obrazi. Drogi kierowniku, drogi właścicielu sklepu, on przede wszystkim nie weźmie zwolnienia, nie będzie chorował, nie będzie miał fochów, nie powie, że jest zmęczony i nie powie ci, że ma przerwę na kawę. To są takie zalety i na pewno sprawniej wykona pewne rzeczy obliczeniowe niż my. Dlaczego? Dlatego, że w tym jest dobry. Są rzeczy, w których nie jest dobry AI, przynajmniej na ten moment, w którym jesteśmy. To jest chociażby pewnego rodzaju kreacji czy wymyślania, jednak my jesteśmy przynajmniej na razie w tym lepsi. Obliczeniowo on daje sobie radę. Tak jak wspomniałem, pracuje 24, błyskawicznie realizuje zadania, tak? Ciągle się uczy, ciągle rozumie potrzeby, zawsze jest w dobrym humorze. Co możemy? Zawsze jest w dobrym humorze, niski koszt. No i jeżeli odpowiednio zrobimy prompty, to oczywiście bardzo nam łatwo pomoże. Może zaoszczędzić dziennie kierownikowi sklepu według moich obliczeń na sklepie około 4 godzin dziennie pracy oszczędza, to jest około 28 godzin tygodniowo, 120 godzin miesięcznie. Obszary zastosowania bardzo takie są oczywiście praktyczne. Jak to działa? Chociażby może nam pomóc w tworzeniu grafiku pracowników. Siedzicie długo nad grafikiem, mamy wszystkie prośby urlopowe, wszystkie <laughs> rzeczy, które są, widzę uśmiechy na sali, tak, prośby urlopowe do grafików, tak, że nie wiem, ktoś może, nie wiem, Marek preferuje poranki, Kasia może na przykład tylko w weekendy, ktoś może tu czy tu pracować. Możemy poprosić AI i tu najważniejsze na pewno, ci z Państwa czy z Was, którzy korzystają, wiedzą doskonale, że najważniejsze są polecenia, czyli prompty do tego, tak? Te prompty, w zależności jak często Państwo pracujecie, to też zmieniacie swoje doświadczenie. Na pewno sztuczna inteligencja musi wiedzieć, w jakiej roli Wam ma odpowiedzieć. Jeżeli ktoś korzysta z czatu, czy płatnego, czy niepłatnego, mamy opcję personalizacji, możemy sobie włożyć. Jeżeli chcemy sprawdzać wyniki badań, czy naukowe, to sobie robimy personalizację, czy w telefonie, czy w komputerze, w tablecie, opcja szczery, tak? Bo czasami mamy tak ustawione, że on zbyt piękne i zbyt okrągłe słowa nam pisze, a nie o to nam przecież chodzi. Ale pomoże nam stworzyć grafik, ułoży go, zaproponuje tak, jak on powinien wyglądać.
Stworzony grafik jest od razu bardzo łatwy z podziałem na wszystkie stanowiska, na specyfiki. Wystarczy, że zrobimy prompt. Ten prompt powinien być chociażby wciel się i on chociażby mówi wciel w jaką rolę i trzeba mu tego rolę dać. Zazwyczaj jak piszę prompty, mówimy o tym, żeby wcielił się w rolę eksperta w danej dziedzinie. To jest taka najprostsza podpowiedź, ja ją często praktykuję i to działa. AI może wam bardzo łatwo pomóc zidentyfikować, zanalizować cały rok, czyli pomóc stworzyć, za chwilkę o tym będę mówił, kalendarz promocji. Dla każdego dnia może zasugerować, stworzyć plan, kiedy możecie przygotować te materiały. I wtedy mu mówimy, wciel się w rolę, na przykład eksperta od marketingu i przygotuj mi plan na przykład na marketingowy na styczeń dla sklepu. I wtedy on nam podaje wszystkie święta. Warto, słuchajcie, powiedzieć, w jakim roku jesteście, bo ja czasami z moich przyczyn, może nie to, że mnie okłamywało, ale nie było zbyt dokładne, więc mówię, że dziś jest dzień taki i taki. Od tego dnia stwórz mi na miesiąc na przykład plan marketingowy. Uwzględnij wszystkie święta w branży spożywczej, typowe i nietypowe. Co to znaczy święta typowe i nietypowe? Typowe, jakbyśmy mieli od stycznia, no to wiadomo, Dzień Babci, Dzień Dziadka, oczywiście mamy też Nowy Rok, ale możemy mieć święta nietypowe, tak? Dzień czekolady, Dzień kawy, to są okazje i możecie od razu mu zaproponować, żeby napisał wam z podziałem chociażby dla was na posty. Kto korzysta z AI przy tworzeniu postów do swojego sklepu? Ktoś korzysta? Dobra, a teraz dobra, kto się nie przyznał, że korzysta, ręka do góry, żebyśmy wiedzieli, że jest więcej sklepów. I jak pani idzie to tworzenie? Płatny czat, bezpłatny, bo czasami są różne... Bezpłatne, okej. Bo on ma ograniczoną ilość zapytań, ale pomaga w tworzeniu. Szybkość. Co pani zyskała dzięki niemu? Więcej czasu. I właśnie o tym to jest. Dla mnie to są 4 godziny dziennie, czyli możemy zyskać więcej czasu. On nam podpowie od razu, możecie mu powiedzieć, jakie produkty u was wchodzą lub czasami nawet, jakie produkty wam się terminują w jakimś perspektywie tygodnia czy dwóch i możecie poprosić go, aby ułożył, czyli wciel się w rolę eksperta od marketingu i ułóż mi promocję na produkty i wymieniacie mu. Ja nawet już do czatu nie piszę, tylko staram się do niego mówić, bo mi szkoda na to czasu, tak? Czyli mówię, wciel się w rolę eksperta od marketingu, przygotuj mi plan promocji, uwzględniając takie i takie produkty, zaproponuj święta i posty. Co jest najciekawsze, w ciągu 10, 15, 30 sekund dostaniecie to rozpisane, nad czym myślę, że sam wielokrotnie, zajmując się oczywiście marketingiem, bym siedział, nie wiem, 40 minut, pół godziny, godzinę czy dwie, w zależności od skomplikowania, tak? On to potrafi. Dlaczego? Bo uczę się organicznie przez to, co się Co się dzieje. Tradycyjnie szukanie różnych pomysłów na cały plan marketingowy 5-8 godzin, polecenie za AI to mamy 10 minut, kochani. Planowanie każdego miesiąca 2-3 godziny, przegląd propozycji, to wy zajmujecie się przeglądaniem tego, co on stworzył, 30 minut. Tworzenie materiałów 10-15 godzin, mówię z grafikami. Czy ktoś tworzy grafiki? Tworzy pani grafiki na przykład? To polecam, dlatego że na razie przynajmniej z obecnymi ograniczeniami, właściwie inaczej z braku pewnych ustanowień prawnych, możecie tworzyć grafiki, czyli poprosić ten czat w tej samej wersji, żeby się wcielił w rolę znowuż profesjonalnego grafika i przygotował wam grafikę na media społecznościowe. I tu możecie poprosić, żeby wam wstawił osoby. I teraz uwaga, możecie tam powiedzieć, w jakiej grupie wiekowej chcecie, bo na przykład chcecie ściągnąć młodszą grupę demograficznie. Dzisiaj o demografii było bardzo dużo, tak? Czyli wtedy opisujecie, że chcecie na przykład, nie wiem, żeby na tym zdjęciu w tym sklepie była rodzina uśmiechnięta w tym wieku, czy w tym, czy osoby takie, czy inne, a może chcecie ściągnąć bardziej sportowców, to sztuczna inteligencja nawet w tej wersji bezpłatnej wam wygeneruje taką grafikę. Z tego powodu, że wy jesteście autorem posta, możecie tego promptu do grafiki, to możecie ją śmiało zamieścić, także polecam, w grafice też pomaga. Także bardzo dużo nam oszczędza tego czasu. Kolejna rzecz, coś co mamy kłopot, na przykład z procedurami na dane stanowiska, tak? Czyli jeżeli potrzebujecie takie rzeczy jako kierownik sklepu, menadżera, wciel się w rolę eksperta od procedur w sklepach spożywczych i stwórz mi procedurę na przykład na otwarcie kasy. Albo czasami na przykład macie też procedurę potrzebną na stoisko mięsne, tak? Bo przychodzi nowy pracownik i co? Starsi pracownicy wiedzą, że trzeba na przykład zamknąć ladę, wyłożyć pewne rzeczy, przygotować do mroźni, zgadza się, tak? Przychodzą nowe osoby i nie wiedzą, a my co? Przez lata nie spisaliśmy tego. Tak jest w bardzo dużej ilości sklepów. Dlatego możecie zrobić dobry prompt o przygotowanie procedury na przykład na sprzątnięcie lady mięsnej, tak? I na koniec dnia, na zamknięcie sklepu dostajecie, analizujecie, jak mówicie, że coś wam nie pasuje, to mówicie, popraw mi to, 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 to jest dobrze i potem sobie przeklejacie, poprawiacie według własnych potrzeb godzin zamknięcia, kiedy coś się dzieje i macie to gotowe, szczególnie dla nowych pracowników, szczególnie to młode pokolenie potrzebuje dzisiaj, drodzy Państwo, instrukcji obsługi i czat może wam pomóc taką po prostu zrobić. Harmonogram sprzątania, środki czystości, zasady obsługi, przyjęcia towaru. Z tego wszystkiego możecie przygotować. Takie oczywiście propozycje promptu. Stwórz szczegółową procedurę obsługi lady mięsno-wędliniarskiej w sklepie spożywczym, uwzględnij wymogi HACCP, obsługi klienta i zasad higieny produktu. I na przykład wcielając się w rolę takiego eksperta, to będzie znakomicie po prostu dostaniecie bardzo dobrej jakości informacje, tak? Także ta jakość promptu wpływa na to, co, moi drodzy, co otrzymacie.
Również jest też taka możliwość, że na przykład dostajecie jakieś pismo, otrzymujecie pismo z sanepidu, chcecie na nie w odpowiedni sposób odpowiedzieć. I co się okazuje, moi drodzy, że możecie to pismo wkleić, uwzględnić to, co wy chcecie powiedzieć, że jest tak, tak i tak, i poprosicie czat, aby się wcielił eksperta od pisania tego typu pism i żeby wam zaproponował odpowiedź, którą możecie zweryfikować. Proste, łatwe, szkoda naszego czasu. Wasz czas jest cenny do zarządzania placówką, nie do tworzenia, że tak powiem, zbyt prostych tego typu rzeczy. Czyli AI analizuje, no i mamy gotową odpowiedź. Wklejacie czasem pisma? Wkleja pani jakieś rzeczy? A co pani ostatnio wkleiła? Przeważnie do mediów społecznościowych. Okej, dobrze. Słuchajcie, pisma wyjaśniające, wnioski, podania, dokumentacja HACCP, raport, czasami tłumaczenie sobie żargonu, co dane pojęcie mówi. Tutaj też z jedną z osób, która przychodzi na wykłady, za co bardzo dziękuję, rozmawialiśmy przed prezentacją o tym, że na przykład wysiadło jakieś połączenie pomiędzy kasą a wagą, czy kasą a terminalem i kiedy możemy zrobić zdjęcie dwóch tabliczek znamionowych, obu urządzeń, wkleić i powiedzieć, żeby nam AI zaproponowało rozwiązanie, jak to połączyć albo jak taki problem, jak sobie z takim problemem poradzić. Nie wiem, wysiada wam drukarka na zapleczu w sklepie, wklejamy tabliczkę, jest jakiś kod błędu i prosimy o rozwiązanie. Po co szukać, tracić czas, googlować, kiedy możecie zaoszczędzić dużą ilość czasu na tego typu rzeczy. Także znakomicie to działa. Również warto analizować sprzedaż, półkę, tak? Przewidywać popytu, to co było, dać wyniki do analizowania i powiedzieć, żeby wcielił się w analityka, tym razem finansowego, i żeby wam przeanalizował, jak ten popyt rośnie zgodnie z trendami. Możecie również poprosić przy analizie sprzedaży, to bardzo mocno polecam, przy użyciu, drodzy Państwo, i zmiksowaniu razem z analityką z Google Trends chociażby, tak? Czy ludzie się o to pytają, jaki jest trend? O trendach za chwilkę będę mówił, ponieważ jakby ciągiem mamy dwie prezentacje i o niej zaraz o trendach i o mediach sobie wspomnę, ale tu przy analizowaniu to wciel się w analityka właśnie biznesowego, przeanalizuj moją sprzedaż i podajecie mu daną kategorię, czy jest to kategoria, moi drodzy, świeża, jakaś nabiałowa, czy każda inna, i prosicie o prognozę, analizę rynku, czy estymację, tak, na bazie waszej miejscowości, czyli podajecie, że wasz sklep jest w miejscowości, obsługujecie taką ilość, podajecie mu ilość paragonów, jaką macie dzienną, tak? Średnia wartość sztuk produktów na paragonie, bo to o tym rok temu mówiłem, czy Państwo to mierzycie. No i wtedy to on wam analizuje, także od razu macie wsparcie, dostajecie odpowiedź i możecie zobaczyć, na ile ona jest prawdziwa według waszych pomysłów, przeczuć, estymacji macie dodatkowego pracownika. Celem tej prezentacji jest pokazanie, że on po prostu, ten czat, tudzież sztuczna inteligencja, zaoszczędza wam mnóstwo czasu. Oczywiście może też robić opisy produktów, ciekawostki. Jeżeli wzrasta dana kategoria, a my dzisiaj o tej kategoriach było bardzo dużo rozmawialiśmy. Rozmawialiśmy o zmianach demograficznych. Tu na wielu panelach to było bardzo ciekawe, czyli chociażby propozycje pomysłów na kuchnię, bo dzisiaj ludzie też chcą trochę gotować, inni znowu chcą posiłki mieć gotowe. W związku z tym to znakomicie to narzędzie się sprawdza, czyli pomaga wam stworzyć atrakcyjne opisy produktów ekologicznych, takich, które są, bym powiedział, niekoniecznie prostymi oczywistościami. Także warto z tego korzystać. Pomaga naturalnie też w mediach społecznościowych. AI bardzo i bardzo mocno. Ja powiem, że w swoim doświadczeniu, bo za chwilkę ta prezentacja się zakończy, przejdziemy